Ale dzikie jazdy w Pucharze Świata. Tutaj Carlsen zaczął E cztery i poszła obrona sycylijska. E, tak jak widzicie, Abasow dosyć niski ranking, dwa sześćset czterdzieści sześć, ale wbił do półfinału. No i tutaj walczy z Magnusem o wejście do wielkiego finału. Magnus jeszcze nigdy Pucharu Świata nie wygrał, e, także z całą pewnością presja jest tutaj bardzo duża. No i zdecydował się na wariant Rossolimo e, z szybkim B trzy. To jest oczywiście bardzo przydatne posunięcie, żeby gońca tutaj wrzucić na długą przekątną. Często ten goniec się tutaj przydaje. Ale też, co bardzo istotne, biały chce tutaj zablokować te piony czarnego na polu C cztery, no i później będzie chciał piona z C pięć atakować, więc to jest dosyć ciekawe podejście. Natomiast z drugiej strony czarny chce tutaj przestawić się w ten sposób, zagrać E pięć, żeby zaktywizować tego gońca z C osiem, który jest dosyć zablokowany. No i teraz tak, z tej strony do akcji nie wkroczy, no bo zawsze jest D trzy, no więc tędy chciałby wkroczyć do ataku. No ale tutaj Magnus oczywiście to przewiduje, no i szybko wrzuca posunięcie E, E pięć, po czym następuje wybicie. I tutaj po skoczku bije E pięć, no to czarny ma takie bardzo agresywne hetman G pięć z podwójnym atakiem na skoczka i na piona G dwa, więc to jest oczywiście realny problem. Możecie oczywiście zwrócić uwagę, że ta struktura pionowa czarnego jest fatalna. Natomiast powiem wam, że tutaj jest większa dynamika po stronie czarnego niż mogłoby się wydawać, no bo oczywiście jest para gońców, co już na starcie jest bardzo fajnym plusem. No i teraz czarny dąży do otwarcia tej pozycji i często nawet chętnie któregoś z tych pionów poświęci, byle pozycja się otworzyła, żeby te gońce się zaktywizowały. Te pozycje są naprawdę pieruńsko dynamiczne. No i w partii mamy D trzy, na co Abasow postanowił zareagować posunięciem F sześć. No i teraz pion z E pięć zabezpieczony, no ale Magnus jest zadowolony z takiego stanu rzeczy, no bo ten goniec zablokowany, na piona z C pięć przede wszystkim będzie tutaj można atakować. A tak przy okazji, wiecie czemu Abasow jest głodny? <laughs> Bo nie jadł. Dobra, więc skoczek B D dwa, lecimy dalej, czyli tutaj Magnus kontynuuje rozwój, czarny na to skoczek H sześć, no i tutaj standardem byłoby skoczek C cztery, gdzie ten skoczek jest rzeczywiście pieruńsko aktywny, działa w okolicach centrum, nie da się go wygonić, więc to byłoby takie typowe ustawienie. Na co robi tutaj Magnus? Wieża G jeden. No wieża G jeden, niesamowicie kreatywne podejście do tej pozycji, czyli Magnus tutaj nie kryje swoich zainteresowań.
Ewidentnie będzie chciał jechać G cztery, G pięć, no i będzie się chciał tutaj rozpychać właśnie na skrzydle królewskim, a to oznacza, że gdzieś tam kołacze się pomysł, żeby biały zrobił długą roszadę. I na pierwszy rzut oka wygląda to głupio, no bo przecież tu linia B otwarta, zaraz A pięć, A cztery, no ale prawda jest taka, że biały ustawi się w ten sposób, pole C cztery totalnie zablokowane i ten król na skrzydle hetmańskim no będzie po prostu totalnie bezpieczny. W partii goniec A sześć, no to teraz Magnus rzeczywiście to G cztery przywalił. No prawda jest taka, że czarny zamiast goniec A sześć powinien od razu zagrać skoczek F pięć, żeby tego skoczka wrzucić na D cztery, no żeby się w ten sposób zaktywizować, no bo po ruchu G cztery, czego należało się spodziewać, skoro Magnus zagrał wieża G jeden, no to po ruchu G cztery ten skoczek jest odcięty, no i teraz oczywiście on będzie chciał wkroczyć do akcji, no ale zejdzie mu się znacznie, znacznie dłużej, no bo na F siedem jest on bardziej pasywny. No i w partii hetman E dwa, goniec E siedem, goniec B dwa. Czyli Magnus tutaj wykorzystuje czas, żeby zakończyć rozwój. I tutaj prawda jest taka, że czarny też będzie chciał zrobić długą roszadę. No bo tutaj już G pięć wisi w powietrzu. Wiadomo, że bić nie będzie można, no bo wtedy bicie na E pięć i ten goniec się aktywizuje. No więc robienie krótkiej roszady, no to jest po prostu strzelenie samobuja. Więc czarny też się szykuje, żeby ewakuować swojego króla. No ale Magnus tutaj zaczyna, no należało grać to G pięć tak czy siak, no bo i tak tu na skrzydle królewskim chcemy sobie poatakować, nawet jeżeli króla czarnego tak tam nie ma. No ale Magnus postanowił tak turbo złośliwie podejść do tematu i całkowicie zablokować tego delikwenta, czyli plan Norwega jest taki, żeby się znęcać nad białopolowym gońcem przeciwnika. I tutaj czarny wykorzystuje ten czas, żeby ustawić solidną blokadę na skrzydle królewskim. No i teraz faktycznie G pięć już nie jest możliwe. W partii nastąpiło H cztery, H sześć i wieża wróciła na H jeden, czyli co miała do zrobienia na linii G, no to już zrobiła. No i teraz długa roszada i biały też zrobił długą roszadę. W partii hetman wycofał się na C siedem, no ale nas z całą pewnością interesuje, na co by było, gdyby nastąpiło bicie na A dwa. No i teraz okazuje się, że król C dwa, hetman A pięć, wieża A jeden z atakiem po linii A, więc hetman musi tutaj odejść. No i co ciekawe, biały ma tutaj naprawdę bardzo solidny atak po tej linii A. Faktycznie są tutaj już dwa piony w plecy, ale tego jakoś się nie czuje, tej dwupunktowej przewagi czarnego, a ten atak po linii A z całą pewnością będzie tutaj odczuwalny.
No dobra, więc w partii hetman C siedem, no to biały aktywizuje się dalej, wybicie na H cztery, no to Magnus tutaj odbił skoczkiem, wieża z H na G osiem, czyli tutaj czarny celuje w piona G cztery, wiadomo, linia G przed momentem się otworzyła, więc warto tutaj ukąsić. No a Magnus leci naprawdę bardzo agresywnie na tym skrzydle królewskim. No, po pierwsze jest to oczywiście dobry zamysł, żeby agresywnie oponenta atakować, no ale z drugiej strony Magnus musi ukąsić, no bo ma tę chwilową inicjatywę, no i musi cały czas dorzucać do pieca, żeby tę inicjatywę utrzymać. No i muszę wam powiedzieć, że za jakieś dwadzieścia ruchów naprawdę mocne wygibasy zaczęły się dziać. No bo F cztery. I pozycja oczywiście się otwiera, no więc będą coraz to większe komplikacje. Biały będzie chciał zbić na E pięć, więc tutaj mądrzejszej odpowiedzi niż wybicie na F cztery to nie ma. Biały wybił na F sześć, goniec odbił, został wrzucony szach, no i hetman zbił na F sześć, czyli no z całą pewnością Magnus może się tutaj cieszyć z tego, co w tej pozycji się wydarzyło, no bo rzeczywiście mocno się zaktywizował, no i też zauważcie, że dosłownie każdy pionek czarnego jest tutaj izolowany, więc, <laughs> więc cała masa słabości, no i to jest oczywiście gruby problem. W partii poszło goniec C osiem. Są plusy, są też minusy, no bo ten białopolowy goniec przy zamkniętej strukturze no był całkowicie wyłączony z akcji. Teraz do tej akcji może sobie rzeczywiście wrócić, no i to Abasow tutaj realizuje. Natomiast można się też zastanowić, a co by było, gdyby wieża bije G cztery. No i tutaj faktycznie są dwa piony na skrzydle królewskim po stronie czarnego, ale do końcówki jeszcze daleka droga, więc na ten moment te piony nic nie robią. Natomiast biały może się przerzucać teraz w ten sposób. Skoczek F trzy, żeby tutaj wieżę otworzyć. I później na piona C pięć może się ustawiać i tutaj naprawdę jest bardzo dobra inicjatywa białego cały czas. No ale punkcik przewagi po stronie czarnego, jeżeli chodzi o materiał. Natomiast w partii mamy goniec C osiem, no to Magnus tutaj wrzuca wszystkie figury do akcji, czyli typowy, typowy Magnus. Jeżeli chodzi o bicie tutaj na D trzy, no to wtedy wjazd na E siedem i tutaj jest bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Stąd nastąpiło wieża D sześć. Hetman zbił na F cztery, no ale wieża zbiła na G cztery, więc sporo tutaj wymian. Mocno się sytuacja uprościła. Natomiast cały czas są spore niedogodności po stronie czarnego, no bo jednak ta struktura pionowa cały czas bardzo słaba, więc teraz materialnie się wyrównało. No i te piony czarnego naprawdę fatalnie ustawione.
Chociaż przy różnopolowych gońcach wiadomo, jakieś tam końcówkowe tendencje remisowe są, choć oczywiście do końcówki jeszcze daleka droga. No i też trzeba dorzucić tutaj fakt, że król czarnego jest mocno osłabiony, co z całą pewnością będzie problemem, skoro hetmany cały czas są na desce. No i w partii skoczek E pięć, no to Magnus tutaj króla sobie podciągnął, żeby pion był zabezpieczony. Czarny król B siedem to bardzo logiczne podejście, ponieważ rzeczywiście na przekątnej B osiem H dwa, czarnopolowej przekątnej, no to ten król zawsze gdzieś tam mógł być narażony na atakowanie. W partii wieża E trzy, hetman E siedem, skoczek się tutaj zaktywizował, hetman G pięć, no i teraz nastąpiło goniec bije E pięć, po czym, po czym czarny odpowiedział w ogóle wieża G dwa. Wobec tego można się zastanowić, czy nie lepszym pomysłem byłoby najpierw wieża bije E pięć, no bo teraz po wieża G dwa, no to <laughs> są w ogóle dobre wygibasy po skoczek D sześć szach. No bo skoczek D sześć szach, bicie tutaj, bicie tutaj, bicie tutaj z szachem, więc król odbija, H bije G pięć. No i pytanie, jak ocenić tę końcówkę? No całą pewność, z całą pewnością z pionem C pięć czarny będzie się musiał pożegnać, bo jest on na czarnym polu, więc na pewno ciężko będzie go wybronić. No ale przy pionach na jednym skrzydle, no raczej do ustania, tym bardziej, że tego piona z linii G to czarny na pewno nie straci. Więc w partii mamy bicie na E pięć, wieża G dwa, wieża E dwa, wybicie, odbicie, <laughs> wybicie na F pięć, czyli czarny chciał tutaj z własnej woli pójść w pozycję z różnopolowymi gońcami. No i teraz przy różnopolowych gońcach zawsze jest taka historia, że kto atakuje, ten ma figurę więcej. No bo biały będzie atakował po czarnych polach, no więc w defensywie ten goniec jest bezużyteczny, bo on żadnego czarnego pola nie zabezpieczy. Więc teraz ten, kto przejmie inicjatywę, ten momentalnie wygrywa partię. Więc tutaj nastąpiło wieża H pięć, hetman ewakuacja, no i tutaj, drodzy widzowie, nastąpiło hetman H dwa. Hetman H dwa, naprawdę fatalne posunięcie ze strony Magnusa Carlsena. I tutaj Abasow, no powiem wam, może właśnie przejąć inicjatywę. Mianowicie w tym momencie hetman F jeden jest po prostu zabójczy.
Tutaj możemy sobie zobaczyć kilka sposobów na defensywę. Więc tak, pierwsza sprawa, co jeżeli biały zastosuje takie chciwe podejście? No to wtedy wybicie, no i szach. No i to jest oczywiście kłopot, <laughs> no bo będzie figura w plecy. Więc tutaj defensywa zbyt solidna nie będzie. No to może wobec tego hetman D dwa, żeby tutaj wszystko zabezpieczyć. No ale wtedy wieża G sześć. I tutaj problem jest bardzo widoczny, więc trzeba zagrać wieża H dwa, jedyne, no bo inaczej strata hetmana albo mat. No i teraz wieża G jeden. No i zobaczcie, co się tutaj dzieje. Jak hetman wjedzie na B jeden, no to to jest po prostu koniec pieśni, więc przykładowo król B dwa, no to następuje szach, no i bicie na E pięć, więc figura w plecy. No to wobec tego pozostaje ruch goniec B dwa, hetman B jeden, szach, król C trzy, no i teraz goniec F pięć. I właśnie to jest to, o czym wcześniej mówiłem. Ten, kto przejmie inicjatywę, no to dominuje totalnie. No bo teraz w defensywie piona D trzy, w ten czy w ten sposób, no to goniec jest w ogóle totalnie bezużyteczny. I to jest po prostu jeden wielki dramat ta pozycja, jeśli mam być szczery. No ale panu Magnusowi się tutaj upiekło, gdyż pan Abasow zagrał wieża G sześć. I wieża G sześć, no cóż, okazja przeszła koło nosa, no i teraz to Magnus przejmuje tutaj inicjatywę. W partii wieża F sześć, goniec E trzy, goniec F pięć, no i tutaj pion z C pięć został skasowany. Magnu-, na to Abasow odpowiedział hetman G sześć, czyli wiadomo, szuka tutaj kontry, no ale biały po prostu król C trzy. I chodzi o to, że kiedy tutaj nastąpi bicie, to można w ogóle zbić na A siedem, bo po król bije A siedem jest wjazd na C siedem. Więc w partii mamy wieża E sześć, no ale teraz wieża H cztery. Wieża H cztery nie jest najprecyzyjniejszym podejściem, można było sieknąć na A siedem, ale zdaje się, że Magnus to e, przeoczył. No tutaj, kurczę, wygrana była naprawdę przepiękna, muszę wam powiedzieć, bo goniec bije A siedem, ale wariant naprawdę niesamowicie ciężki do wyliczenia. Bo król bije A siedem i teraz no można hetman F dwa szach, wiadomo, ale wchodzi hetman C siedem. I teraz jeżeli król A osiem, no to można wrzucić szacha, zbić na F pięć, totalnie wygrana pozycja. Natomiast co się dzieje po król A sześć? No wygrywa tutaj przegenialne C pięć.
Mianowicie po szachu król C cztery, po kolejnym szachu król B cztery, a po kolejnym szachu król A trzy. I ta wieża z H pięć zabezpiecza piona i po prostu nie ma obrony przed hetman B sześć z matem. No ale oczywiście wariant bardzo ciężki do wyliczenia, żeby te wszystkie harce królem policzyć, czy tam na pewno się schowamy od tych szachów. No i w partii nastąpiło wieża H cztery, goniec G cztery i teraz Magnus zbił na A siedem, co nie jest najlepszym pomysłem. I w partii poszło hetman F sześć, a należało odpowiedzieć hetman G siedem. Ponieważ po hetman G, G siedem szach goniec D cztery następuje hetman G pięć. No i tutaj jest po prostu bardzo dobra kontra. Natomiast tak jak w partii nastąpiło hetman F sześć szach, no to tutaj jest troszeczkę inaczej, no bo król się ewakuuje. No i w partii wieża E pięć, D cztery, hetman F siedem, no i po ruchu C pięć. Po ruchu C pięć czarny się poddał, bo tą wieżą nie ma gdzie odejść. No bo jak wieża sobie odejdzie, no to następuje wjazd na B osiem, no i to jest oczywiście koniec pieśni. Natomiast jeżeli po hetman G siedem podobnie by tutaj biały król chciał uciekać, to wtedy już bijemy na A siedem. No bo pole C siedem jest zabezpieczone, więc tak zwany luzik arbuzik. A jeżeli nastąpi szach, król B siedem i teraz bicie na G cztery, to jest tutaj C pięć szach. Hetmanem zbić nie można, bo leci wieża. A jeżeli nastąpi tutaj, no bo tu trzeba jeszcze uważać, że ta wieża wkracza do akcji, no ale powiedzmy po biciu na C pięć wchodzi szach tutaj, no i cóż, ten król jest tu w sporych tarapatach. Co zabawne, można tutaj wybić i zagrać wieża G sześć szach. I będzie końcówka, cztery piony i wieża na hetmana. Jak to ocenić? Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Wydaje mi się, że trzeba uważać na jakieś widły, ale nie ma tutaj odpowiedniego układu, żeby rzeczywiście zdobyć tę wieżę. Także może to być nawet do ustania. No, niesamowicie ciekawa partia. Magnus fajnie poświęcał od samego początku partii i rzeczywiście ustawił presję, ale był ten jeden moment, żeby mistrza świata rozwalić. Naprawdę Magnus e, fatalną podstawkę e, tam zrobił, no bo przeoczył po prostu całą inicjatywę czarnego, że ten hetman na F jeden może wkroczyć. No i cóż, niewykorzystane okazje się mszczą. No i Abasow pierwszą partię meczu przegrał. W kolejnej remis Magnusowi wystarcza do zwycięstwa i wejścia do finału. Zobaczymy, jak ta partia się potoczy.